Potraktujcie to jako radę od starszej koleżanki czy coś w tym stylu, bo niedawno zdarzyło mi się ubrać różowe okulary i zapomnieć o czymś tak bardzo ważnym i istotnym. Bo powtarzali, powtarzali, ale Oliwka po prostu nie słuchała. Ale od początku, ja wiem, że bardzo często mówię tutaj o tym temacie na TikToku, ale uważam, że jest to bardzo ważne, ponieważ on również mnie dotknął i jest to brak znajomych. E, no niestety ja przez swoją chorobę przez jakiś czas miałam taki etap w swoim życiu, że po prostu zostałam troszeczkę sama, nie miałam tych przyjaciół, znajomych, miałam tylko chłopaka, siedziałam w domu. No naprawdę był to dla mnie ciężki okres i wiem, że jest naprawdę wielu ludzi, którzy zmaga się z tym problemem, że tak bardzo chcieliby mieć znajomych, ale nie wiedzą, wiecie, jak to zrobić, jak zacząć w ogóle. I słuchajcie, cud nadszedł, e, trochę wyzdrowiałam, no i udało mi się poznać nowych ludzi. I naprawdę poznałam świetnych znajomych, świetnych przyjaciół, wartościowych ludzi, za których jestem mega wdzięczna. Ale o czymś bardzo ważnym i istotnym zapomniałam. Że no niestety istnieją źli ludzie, którzy nie życzą nam dobrze. I przez to, że ja przez długi czas nie miałam tych znajomych w swoim życiu, to potrafiłam akceptować rzeczy w drugim człowieku, jak poniżanie na przykład wobec mnie, które w ogóle nie były dobre, bo bałam się, że jeżeli się sprzeciwię albo powiem dosyć, idź z mojego życia, to znowu zostanę sama. A że w życiu po prostu spotkało mnie niestety e, wiele złego, e, to staram się zawsze dawać dobro innym, bo wiem, co to jest nie mieć tego dobra w życiu. I staram się po prostu być dobrym człowiekiem. Tak po prostu pokarało mnie życie, że tego się nauczyłam. I wiele osób mówi mi: Oliwia, nie możesz być zawsze dobra. I zawsze mówiłam, kurczę, dajcie spokój, przecież trzeba być zawsze dla każdego dobrym człowiekiem, zawsze trzeba oddawać siebie całego, ale tak nie jest. Są dobrzy ludzie i są źli ludzie i mając dwadzieścia trzy lata po prostu zrozumiałam to w końcu. I wiem, że wielu ludzi, tak jak ja, ma dalej te różowe okulary, ale no niestety, jest mi przykro, ale taka jest po prostu prawda.